Cześć kochani, tutaj Mami. Witam Was bardzo serdecznie w filmie o 15-minutowej minimalizacji, bo wierzcie mi, że zasypię Was dzisiaj pomysłami na 15-minutową minimalizację, coś, co możecie zrealizować już teraz, zaraz, ewentualnie jutro, żeby mieć motywację do dalszego działania. Naprawdę nie trzeba brać całego dnia wolnego, naprawdę jest wiele obszarów w naszych mieszkaniach, domach i tak dalej, gdzie można przez to 15 minut podziałać i widzieć efekty. Opowiem Wam o tych wszystkich sposobach, które ja spisałam, o tych wszystkich miejscach, do których sprzątania, minimalizowania i tak dalej zachęcam. Opowiem Wam, dlaczego to ma wielkie plusy, jak to robić, żeby się nie zniechęcać, przynajmniej moim zdaniem. I mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak, będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę, zasubskrybujecie, wiadomo, a co jeszcze ważniejsze, jeżeli dacie swoje pomysły albo wykorzystacie, pochwalicie się, że wykorzystacie któryś mój. Nawet możecie to robić w trakcie słuchania tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli Was minimalizacją dla opornych zmotywuję i lecimy. Słowem wstępu wybieracie jedną przestrzeń, przeznaczacie to na to 10, 15, wiecie, 17 minut. Możecie sobie spokojnie puścić minutnik. Znajdźcie sobie przestrzeń, która jest łatwa, szybka, nie musi być przyjemna, która Was na co dzień drażni, przeszkadza, która teraz już zaraz wpadła Wam do głowy, albo po prostu obejrzycie filmik do końca i wybierzecie sobie coś z tych rzeczy, które ja proponuję, bo przestrzeni w naszych mieszkaniach i domach jest po prostu mnóstwo. I coś, przed czym ja przestrzegam, to żeby nie planować dużej rzeczy od razu, albo żeby nie łączyć, bo musicie mieć naprawdę poczucie, do czego zachęcam, że to jest takie mimowolne, że to jest szybkie, łatwe i przyjemne, albo to 15 minut po prostu przecierpicie, bo kiedyś, jak zaczynałam, przeznaczałam na to całe dnie, a teraz 15 minut naprawdę pomaga mi wiele rzeczy ogarnąć. Bądźcie konsekwentni, bądźcie szybcy, bo to też jest tutaj bardzo pozytywne, żeby w ten sposób działać. Zaczynam od rzeczy, która przyszła mi na myśl całkiem spontanicznie i mam tutaj na myśli 15-minutowe sprzątanie zamrażarki. Akurat u mnie lodówka jest po prostu jednym wielkim pionem podzielonym na dwie części, wiecie, nie mam dwóch pionów, nie mam osobnej zamrażarki, więc mam tam raptem 3-4 szuflady. Ale z racji tego, że zawsze mam obsesję, żeby szybko ją zamykać i sięgać tylko po to, po co chcę sięgnąć, no to oczywiście, że zdarzają się tam gagatki i na te gagatki już 15 minut wystarczy. Zamrażalnik jest na tyle przejrzysty, że nie muszę przeglądać małych, drobnych rzeczy, tylko raczej większe worki. I raz do roku minimum to robię. Oczywiście wtedy okazuje się, że na przykład nie zjedliśmy lodów i są rok po terminie, albo że pierogi, mimo że zamrożone i można by było przymknąć oko, już po prostu nie wyglądają. I akurat na zamrażalnik 15 minut spokojnie starczy.
A to jest coś, co się w życiu codziennym bardzo pomija. Kolejny świetny przykład to szafka pod. No i teraz już sam dopasuj, czy wystarczy Ci 15 minut na szafkę pod zlewem, czy szafkę pod umywalką, czy szafkę przy toalecie. 15 minut w zupełności wystarczy, żeby wyrzucić stamtąd najgorsze rzeczy, albo jakieś pojemniki, których nie potrzebujesz, albo po prostu poukładać pod umywalką w łazience i wszystko powyrzucać. No i teraz od razu przypominam o tym, o czym mówiłam, czyli 15 minut, 17, 16, 13 nie jest tutaj najważniejszym kluczem, ale żeby się nie rozdrabniać, czyli w przypadku sprzątania większych rzeczy, na przykład nie zacząć nagle pucować blatu, albo stwierdzać, że w szufladzie wyłożycie ją po prostu jakimś materiałem i szukacie tego materiału, przycinacie i tak dalej. To ma być bardzo efektywne sprzątanie, zwłaszcza tutaj miejcie w głowie te zdjęcia. Na zdjęciach nie będzie widać, co jest na spodzie, tylko będzie widać efekt. Coś, o czym wielokrotnie wspominaliśmy tutaj na kanale, bo jak żeby inaczej, to znaczy rzeczy do oddania, sprzedania i tak dalej. Wchodzicie na szybko, otwieracie karton, pudełka, worek, cokolwiek i na szybko, szybko podejmujecie decyzję, wyrzucacie to, czego nie sprzedacie, nie oddacie, nie udało się Wam oddać. I ja wiem, że świetna jest inicjatywa, ale to jest też niebezpieczna inicjatywa, żeby po prostu wszystko trzymać, bo kiedyś mi się uda oddać, ale później okazuje się, że nie wiem, na przykład rzeczy po prostu uległy zniszczeniu podczas czekania na to oddanie. Jeżeli nie macie motywacji, to niech też będzie taka nauczka dla Was, że nie wiem, coś leżało rok i nie oddaliście, nie sprzedaliście, nie wystawiliście na sprzedaż i tak dalej, więc po prostu przestańcie to kumulować. To jest bardzo pozytywne, żeby się też zderzyć tak z własnymi oczekiwaniami i rzeczywistością. Wchodzicie w ten pojemnik, w tą szufladę i wyrzucacie to, czego nie udało się Wam na przykład pozbyć przez ostatnie pół roku. Nie żyjecie marzeniami, tylko tutaj trzeba być realistą, nie udało się, rozstajecie się. Coś, co mnie ostatnio mocno <laughs> zdenerwowało, to znaczy śpieszyłam się i wiedziałam, że w szufladzie mam świeczki na tort. Później w ogóle okazało się, że mój mąż wyciągnął je wcześniej, bo wiedział, że tam są i po prostu wyciągnął je, a ja ich niepotrzebnie szukałam, ale wy, uwaga, uwaga, szufladzie grozy. Wystarczyłoby 15 minut, żeby wyrzucić wszystkie te rzeczy, które tam są wrzucane. Ja nie mówię tutaj o kompletnej super segregacji, jeżeli się uda, to bardzo dobrze, ale jeżeli nie, to 15 minut mocnego sprzątania szuflady grozy, żeby się po prostu tego pozbyć, żeby mieć to z głowy. Ja już pozbyłam się jednej, zaraz pozbędę się drugiej i za 2 tygodnie, kiedy będę mieć urlop, planuję pozbyć się trzeciej. Pewnie, że szuflada grozy jest szufladą powracającą, ale tak, żeby mieć taki komfort, że wyrzucę zbędne rzeczy, które się tam skumulowały przez minimum rok, żeby móc ją zamknąć, a jak będę potrzebować tych Przysłowiowych świeczek na tort, to po prostu po otwarciu będę wiedzieć, czy one tam są, czy ich nie ma, czy ktoś je wyciągnął przede mną, a nie będę szukać, denerwować się, nie będę mogła tego zamknąć i tak dalej. Zdecydowanie. U mnie w szufladzie grozy na przykład znajdują się magnesy, które otrzymuję od innych, gdy oni są na wyjeździe, na którym ja nie byłam i to jest taki prezent. Lubię dostawać mydła z wyjazdów. Lecimy dalej. Był zamrażarnik, to niech będzie lodówka, ale nie, nie cała lodówka, nie bójcie się, spokojnie z myciem powinniśmy wyrobić się w 15 minut w sprzątaniu jednej półki lodówki. Wtedy już po prostu wyciągniecie sobie to szkło, umyjecie je albo tą szufladę, 15 minut nie zniechęca, 15 minut nie wymaga tutaj, żeby wszystko odłączać, wyłączać i tak dalej, tylko po prostu uruchamiacie sobie zegarek, macie to 15 minut, wyciągacie tą jedną półkę na blat, porządkujecie, sprawdzacie datę i tak dalej i 15 minut daje satysfakcję. Jeżeli mielibyście godzinę, to pewnie możecie się bawić, ale chodzi tutaj o takie pokazanie samemu sobie, że jeżeli przez tydzień na przykład codziennie będziemy 15 minut poświęcać na minimalizację, to się Wam uda, a nie odczujecie zmęczenia. To jest tylko 15 minut. To samo mówią ludzie, którzy mówią, żeby przez 15 minut dziennie ćwiczyć, ale u mnie akurat to zupełnie nie działa. Alternatywą dla osób, które nie mają toaletki, nie mają swoich półek w łazience i tak dalej, są kosmetyczki. Więc 15 minut powinno spokojnie starczyć Ci na dobre wysprzątanie kosmetyczki, wymienienie jej na inną, a tą starą dać na przykład do prania, przejrzenie, co tam w trawie piszczy, wyrzucenie jakichś rzeczy, które się tam plątają. Ja mam tutaj swoją alternatywę, to znaczy mała, naprawdę malutka półeczka w łazience, w zasadzie wysuwana szuflada i tam naprawdę bardzo szybko robi się burdel i to 15 minut spokojnie starcza mi na jej sprzątnięcie, sprawdzenie, czy coś mi się nie skończyło, albo czy właśnie takie puste opakowanie gdzieś tam nie leży i nie czeka, aż ja się wreszcie ruszę i wyniosę je te kilka metrów dalej do kosza. Nie pozostańmy dłużni szafom. Ja tutaj jestem okropnym przykładem i tutaj też wspomina mi się sytuacja, gdzie jedna z Was napisała mi lata temu, że łatwo mówić o minimalizowaniu, jakby trzeba było na przykład na to przeznaczyć cały dzień, to by mi już niełatwo było mówić. Niestety z bólem czasami przeznaczam i tego to dalej moje szafy czekają na wielką przebudowę już wkrótce, już wkrótce się z nimi zobaczę, ale dalej bronię też teorii, że 15 minut wystarczy spokojnie na przejrzenie jednej półki w szafie. Oddzielenie rzeczy, w których nie chodzicie, przejrzenie, czy coś się tam nie rozwaliło, przejrzenie, czy coś, nie wiem, okropieństwo, nie powinny być w praniu, a koczuje w półce, przejrzenie, czy coś nie jest tak zmięte, że powinno zostać wyprasowane i nawet w to 15 minut zdążycie parownicą czy czymkolwiek przejechać tą jedną rzecz. I znowu, jeżeli nie macie czasu na sprzątanie całej szafy i nie chce Wam się, to sprzątajcie po prostu po jednej półce. Uda się w perspektywie tygodnia ogarnąć większą część, a 15 minut nie jest zniechęcające, Zwłaszcza, że czasami tak naprawdę w jednej szufladzie, w zależności jaka pojemność, zmieści się dosłownie kilka pozycji i nawet jeżeli z tych kilku pozycji wyrzucicie, oddacie, sprzedacie, no właśnie. Uważajmy z tym odkładaniem na późniejszą sprzedaż. Jedną rzecz, to jest to wystarczające. Za jakiś czas uda Wam się resztę. 15 minut spokojnie wystarczyło mi na przejrzenie długopisów i to był pogrom. Przez lata zbierałam długopisy, bo są ładne, bo jeszcze piszą i tak dalej. Później okazało się, że po latach to one wcale nie piszą i metoda na ciepłą wodę, na namaczanie i tak dalej w zupełności nie działa, bo po prostu już tak zastygły, że nic z nimi nie zrobię. Więc wieloletnie oszczędzanie, żeby nie kupować nowych długopisów, skończyło się tym, że pewnego dnia, kiedy miałam sięgnąć po długopis, musiałam przejrzeć bardzo dużą część starych piórników, tak dalej je mam, z zapasami długopisów wiele, wiele, wiele naprawdę po prostu wypadło. I tego problemu się pozbyłam, bo mam ich znacznie mniej i kto wie, może za rok czy za dwa będę mogła sobie kupić nowy długopis bez wyrzutów sumienia. Jeżeli chodzi o kolejną kategorię, to to jest kategoria, z którą ja mam trochę mniejszy problem, bo no, nie jestem miłośnikiem przypraw, nie kucharzę tyle co normalni ludzie. Natomiast wystarcza mi 15 minut na przejrzenie właśnie przypraw, na przejrzenie jakichś cukrów, na przejrzenie jakichś dziwnych rzeczy, które sobie kupiłam z ciekawości na wyprzedaży, że kiedyś sobie zjem i pewnie u Was na przykład w spiżarkach i tego typu rzeczach, miejscach byłby problem i 15 minut by już nie wystarczyło, ale jeżeli ustawicie sobie, że na przykład będziecie sprawdzać, nie wiem, tylko produkty sypkie w małych opakowaniach, czyli te przyprawy, budynie, kisiele i tak dalej, to 15 minut już będzie naprawdę satysfakcjonujące i też jeżeli Wam się trafią jakieś starocie, to będzie to taka przestroga. U nas na przykład był zawsze problem z kisielami mojego męża. Wiecznie kupował, chował do szuflady i po prostu czekał, aż się przeterminują, bo ja tego badziewia nie jem. Zachęcam, bo ja mam z tym wieczny problem. Jedna szuflada, jeżeli chodzi o bieliznę, skarpetki, biustonosze, figi, brazyliany, jak zwał, tak zwał. Ja akurat to mam wszystko rozdzielone. Jedna szuflada z rajstopami, jeden worek z rajstopami, albo jeszcze tutaj gwiazdka, bo ktoś mi kiedyś napisał i z tym też się zgadzam, że nie wie, jak można gubić skarpetki. Jeden worek na zgubione skarpetki. Jeżeli znacie te memy mamy puzzle w domu, to ja dokładnie coś takiego sobie robię raz na jakiś czas, kiedy wysypuję wszystkie skarpetki z worka zagubionych skarpet, rozkładam je na dywanie i analizuję, czy po jakimś, nie wiem, pół roku znalazły się pary. Worek jest już prawie na wykończeniu, kiedyś miałam dwa, teraz już jest tylko jeden. Jednak w zupełności 15 minut tutaj wystarczy. A gdyby 15 minut starczyło też na sprawdzenie jednej kategorii.
U mnie tą kategorią była chemia domowa. Nie wiem jakim cudem, ale kiedyś w moim domu było o wiele, o wiele więcej takiej chemii, naprawdę chemii. Teraz jadę sodą oczyszczoną, jakimś prostym płynem do mycia podłóg, takimi naprawdę prostymi rzeczami. Albo na przykład w wypadku okien to jest soda oczyszczona i butelka z czystą wodą, ciepłą i Kärcher, więc poszło trochę drożej, ale akurat Kärcherem ja uwielbiam myć okna. W każdym razie zachęcam do sprzątnięcia chemii domowej, tak, i możecie to rozdzielić, możecie jeszcze dorzucać tam pasty do butów i wszelkiego tego typu różne rzeczy. 15 minut w zupełności wystarczy. Jeżeli zobaczycie, że coś jest naprawdę drażniące skórę, drażniące nozdrza i jest 2 lata po terminie, to po prostu odpuśćcie, wyrzućcie. No i jak zawsze nauczka. Warto wtedy pamiętać przy następnych zakupach, co się wyrzucało. Żeby nie było tak, powiedzmy, bardziej jednostronnie, to akurat ja nie mam tutaj nic do popisu, nie mogę Wam o niczym powiedzieć w kategorii samochodów, bo ja nie mam prawa jazdy, tak, jestem osobą bez prawa jazdy, ale jakoś sobie radzę. Natomiast jeżeli chodzi o mojego męża, to 15 minut w zupełności wystarczy na przejrzenie kartonu kosmetyków samochodowych. Po prostu je posegregujcie, wyrzućcie te stare, wyrzućcie puste butelki. On naprawdę uwielbia zatrzymywać takie rzeczy na jeden raz, gdzie ja już bym to po prostu przelała do innego pojemnika, gdzie bym to po prostu wyrzuciła, gdzie bym to chwyciła w dłoni, poszła popsikać ten samochód, nawet jeden mały fragment, nie wiem, kokpitu czy skóry w samochodzie, żeby po prostu to wyrzucić. On jednak uwielbia to przetrzymywać. W każdym razie 15 minut tutaj w zupełności wystarczy. A pozostając może nie w męskiej kategorii, ale w kategorii, w której ja aż tak hobbystycznie nie traktuję, no to wyrzucanie pustych pudełek i można tutaj już dzielić na wiele kategorii. Puste pudełka po butach, po rzeczach, których jednak wiecie, że nie będziecie sprzedawać, puste pudełka po prezentach, opakowania na prezenty, które są już, wiecie, rozerwane, ucho jest urwane, odpadają na dole. Uwielbiam też, naprawdę uwielbiam, jak dostaję opakowanie na prezent i ono nie ma zawieszki, nie musi mieć, ale wolałabym, żeby ktoś po prostu podpiął tam karteczkę z imieniem Justyna, niż pisał markerem na opakowaniu, bo ja mogłabym komuś przekazać dalej tą torebkę, ale jednak torebki z napisem Justyna na przykład dla Krzysztofa już nie bardzo, więc wyrzucamy puste opakowania, opakowania, które są niepotrzebne, puste kartony po butach, po prostu idź do tego miejsca albo przez 15 minut poluj i wyrzucaj. A propos polowania na rzeczy, które są niepotrzebne, 15 minut starczy Ci na upolowanie zużytych, niepotrzebnych kabli w Twoim domu.
U nas ostatnio idziemy w drugą stronę, dlatego że mamy nowego psa, chciał nie chciał. I ten piesek niestety wziął się za wszystkie kable. Trzeba było naprawdę przepatrzeć mieszkanie na nowo, a i tak dalej zdarza się nam na przykład zapominać i zostawić kabel do ładowania zegarka. Więc u nas raczej nie będziemy narzekać teraz na nadmiar kabli, tylko wyszukujemy coraz to starsze, które jeszcze mogą działać, a później, no cóż, będzie trzeba kupować nowe. Ale 15 minut lata temu wystarczyło mi na włożenie takich, powiedzmy, separatorów do szuflady z kablami i 15 minut spokojnie starczyło mi na ich ułożenie, z czego jestem bardzo zadowolona. Teraz przy uniwersalnych wtyczkach raczej też wiadomo, czego potrzebujecie, końcówki do aparatu, do słuchawek i tak dalej są bardziej specyficzne, przynajmniej u mnie. Ale kable do ładowania telefonu, no wiadomo, których już nie potrzebujecie. 15 minut w zupełności wystarczy, czy to stare ładowarki, po prostu się tego pozbądźcie. Jak nie będzie Wam się to przesuwać przed oczami, zobaczycie swój efekt przed i po, będziecie, myślę, bardzo zadowoleni. W ubiegłym roku moje 15 minut wystarczyło na to, aby przejrzeć wszelkie pościele, kołdry, kapy na łóżko, prześcieradła, to, co było wiadomo zdatne i fajne, odesłałam do schroniska czy do fundacji, wszędzie gdzie piszą, że takie rzeczy zbierają i wtedy może daruję sobie poszewki na poduszki, ale cała reszta spokojnie może odejść, oni to po prostu zużyją. W 15 minut mogłabym też przejrzeć ręczniki, aczkolwiek ja tutaj wiem, że nie ma to sensu, bo nie są zdewastowane, zniszczone zębem czasu i tak dalej. Jednak od ręcznika, o dziwo, dziwo, wymagam ciutkę mniej niż na przykład od kapy, która chce, żeby ładnie wyglądała, żeby nie była popruta, żeby nie była zniszczona, żeby nie wyglądała na ugryzioną przez ząb czasu. To są duże gabaryty, więc może się wydawać, że 15 minut nie starczy, ale przez to, że to są duże gabaryty, to bardzo łatwo to sobie szybko ogarnąć i zostawić zaraz potem do przepakowania, spakowania, odesłania, wysłania. Wiele też miejsc stosuje darmowe wysyłki, mają jakieś umowy podpisane z kurierami i tak dalej. Jeżeli to jest jeszcze zdatne, ale Wam już nie odpowiada, to 15 minut będzie tutaj fajną motywacją, fajnym działaniem i będzie też mimo wszystko dobrym uczynkiem. Ale zwracajcie uwagę na to, co wysyłacie. U mnie na przykład po prostu zużyta kapa na łóżko mi nie jest potrzebna, a jako podkład na przykład dla jakiegoś psiaka spokojnie się sprawdzi. A jak to robić? Podejmuj przede wszystkim szybkie decyzje. Właśnie dlatego macie motywować to 15 minut, bo wiesz, że Trzeba się śpieszyć, możesz nawet uruchomić minutnik i w pierwszym momencie pierwsza decyzja jest bardzo ważna i bardzo istotna. To znaczy, jeżeli pomyślisz, wyrzuć, przełóż gdzie indziej, odnieś na inne miejsce, to po prostu to zrób. Kolejnym ważnym aspektem jest to, aby na początku, zwłaszcza na początku, robić to tylko jeden raz. To znaczy jedno takie sprzątanie dziennie, jedno tygodniowo, nie wchodzić w taką spiralę 2, 3, 4, 5, bo nagle okazuje się, że sprzątasz na przykład ponad godzinę, że rozrzuciłeś wiele rzeczy, że jest to zbyt ciężkie i po prostu ci się odechce i nie będziesz miał miłych wspomnień z tym związanych. Coś, co ja lubię robić, to zdjęcie przed i po. Niby w głowie miałam takie, że będę się tym dzielić na YouTubie i tak dalej, ale nie zawsze chcę Wam pokazywać przed, a po już nie daje wtedy takiego efektu, więc tak dla siebie, żebym wiedziała, że można to zrobić w 10, 15, 20 minut. Robię zdjęcie przed i po, jest to bardzo fajna motywacja, takie dla siebie, jak będziecie chcieli, to za jakiś czas po prostu to wyrzucicie. Ja tutaj wrzucam Wam swoją uroczą gwiazdkę, bo na pewno jak zobaczycie moją półkę grozy, to nie uwierzycie, że zrobiłam to w 15 minut, ale dobra, zrobiłam to dokładnie w 18 minut i wcześniej jeszcze sobie przyniosłam półkę, która wróciła na swoje miejsce i tak to jest, jeżeli ktoś mnie zna, ta słynna półka z akwarium. Po prostu tam teraz mamy kartony do Funko Popów. 18 minut, dokładnie, z zegarkiem w ręku. To jest ta półka na wszystko, na jakieś hantelki, na miski nieużywane dla zwierzaków i tak dalej, na pudło z projektem Denko, bo tam je składuję. 18 minut wystarczyło, a przy okazji była to też motywacja do następnego filmu, rzeczy, które możesz wyrzucić już dziś i nie wiedziałeś, że masz je w mieszkaniu. Więc taki film w najbliższych miesiącach się pojawi, bo akurat wiem, że je lubicie. Nie jest najpiękniej, nie wyłożyłam tego nowymi matami i tak dalej, ale 18 minut wystarczyło. Żeby zebrać materiały na ten film, naprawdę spisywałam sobie różne pomysły przez dobrych kilka dni, ale na pewno Wy możecie mnie jeszcze bardziej zaskoczyć, dać tego więcej, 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 będzie to super inspiracją, więc napiszcie mi po prostu, czy coś wykorzystaliście, czy do czegoś Was zmotywowałam, albo jeszcze co lepsze, do czego Wy zmotywujecie mnie, żeby to sobie zapisać na tej liście i po prostu zrobić. 15 minut w zupełności tutaj minimalizacyjnie wystarczy, nie odstraszy, zmotywuje, da nadzieję na przyszłość, że się da. Widzimy się w kolejnym filmie. Życzę nam wszystkim powodzenia w 15-minutowym sprzątaniu, minimalizowaniu i wytrwałości w tym, że widzimy się za tydzień. Dzięki za to, że jesteście i oglądacie. Pa, pa, kochani. Trzymajcie się. Do następnego.